Jedną z największych trosk zakochanych, marzących o własnej rodzinie par jest bez wątpienia sytuacja, w której pomimo usilnych starań nie udaje im się spłodzić potomstwa. Spowodowane jest to nie tylko bezpłodnością jednej ze stron, ale też innymi wadami organizmu w tym zakresie. Niektórzy w takim przypadku decydują się na przykład na adopcję, jednak jest to proces niezwykle skomplikowany i nie każdy jest gotowy na takie rozwiązanie. Medycyna na całe szczęście już dawno temu wyszła naprzeciw ludziom, którzy bardzo chcą, lecz nie mogą w ten najbardziej naturalny sposób zostać rodzicami. W dzisiejszym odcinku Sondera przedstawię Wam historię pewnego doktora, który długimi latami pozornie uszczęśliwiał wiele związków, pomagając im posiąść upragnione potomstwo. Lekarz ten skrywał jednak przerażającą tajemnicę. Wyszła ona na jaw dzięki kobiecie, która postanowiła poszukać swojego biologicznego ojca. Jednak dotarła do faktów, które zatrzęsły jej życiem. Z czasem okazało się, że zdecydowanie więcej osób padło ofiarą szalonych działań doktora. Nazywam się Konrad Szymański. Witajcie w podcaście Sonder. Aby być na bieżąco, zachęcam Was do zaobserwowania mnie na YouTube i Spotify, a także dziękuję za każdą ocenę pozostawioną na tych platformach. To naprawdę bardzo pomocne.
Sonder, poznaj nieznane historie.
Donald Cline przyszedł na świat w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w Indianapolis. To właśnie w tym mieście ukończył studia medyczne na jednym z uniwersytetów. Posiadając stopień doktora w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku powołał do życia własną klinikę, działającą w zakresie powszechnego problemu bezpłodności. Klinika od samego początku istnienia zyskała status zaufanego miejsca, w którym można rozwiązać różne dysfunkcje klientów, choćby za pomocą rekonstrukcji jajowodów. Używano w niej nowoczesnego sprzętu i metod, takich jak działanie przy pomocy specjalnego lasera, co w tamtych czasach było dużą innowacją.
Cline był niezwykle skuteczny w tym, co robi, więc jego renoma w Indianapolis stale wzrastała. Był bardzo polecany, ponieważ jako jedyny przeprowadzał zabieg tak zwanej inseminacji, polegający na bezbolesnym umieszczeniu w macicy próbki z nasieniem. Zabieg ten przeprowadzano na przykład wtedy, gdy partner którejś z pacjentek był bezpłodny. Pobierano wówczas nasienie od dawcy i wspomnianą metodą zapładniano kobietę.
Jeszcze do połowy lat osiemdziesiątych do inseminacji wykorzystywano świeże nasienie i cały zabieg należało przeprowadzić bardzo szybko, więc ewentualnych dawców pozyskiwano z okolicy. Klinika doktora Cline'a korzystała z usług młodych lekarzy rezydentów, urzędujących w szpitalu znajdującym się w budynku naprzeciwko. Nasienie jednego lekarza używano maksymalnie do trzech zapłodnień, a przynajmniej tak deklarował Cline. Współpracowałam z doktorem Cline'em od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego aż do dziewięćdziesiątego czwartego roku. Poznałam wielu dawców osobiście. Przekazywali mi swoje nasienie, które zanosiłam prosto do kliniki. Pojemnik, w którym się znajdowało, musiał zachować temperaturę, więc trzymałam go w staniku. W taki sposób nasienie nadawało się do użycia, gdy dotarłam z nim do gabinetu. Mówiła pielęgniarka Jen Shore w dokumencie Netflixa pod tytułem Nasz Ojciec. Donald Cline przeszedł na emeryturę w dwa tysiące dziewiątym roku, po trzydziestu latach pracy w swojej klinice. Został zapamiętany jako niezwykle zasłużony lekarz, niosący pomoc wielu parom, które dzięki jego metodom mogły spełnić marzenia o wychowywaniu potomstwa. Jeszcze kiedy pracował, regularnie odwiedzały go matki z dziećmi na rękach, chwaląc się, że taki widok możliwy jest głównie dzięki niemu. Zyskał duży szacunek miejscowej społeczności i coś w rodzaju lokalnej sławy. Uchodził za małego cudotwórcę, absolutnego profesjonalistę w swojej dziedzinie. Doszło nawet do tego, że specjalny miesięcznik poświęcony życiu Indianapolis wybrał go najlepszym lekarzem w mieście. Odwiedził nawet Europę, kiedy otrzymał specjalne zaproszenie, by przybyć do włoskiej Bolonii i wygłosić tam przemówienie na temat niepłodności. Nie ma chyba żadnych wątpliwości, że to ciekawość popycha ludzkość do rozwoju. Ciekawość świata, rezultatów i nieodgadniętych dotąd rozwiązań. To ciekawość każe nam szukać prawdy i czasami prowadzi nas do szokujących odkryć.
W dwa tysiące czternastym roku trzydziestopięcioletnia wówczas Jacoba Ballard, kierowana ogromną ciekawością, postanowiła, że chce odszukać swoich krewnych. Matka nie zataiła przed nią faktu o poczęciu jej dzięki wizycie w klinice. Wiedziała o tym już jako dziecko.
Wiedziała też o istnieniu dużej szansy na to, iż ma rodzeństwo, ponieważ, jak już zostało wspomniane, nasienie rezydentów wykorzystywano do maksymalnie trzech zabiegów. Informacje o rodzeństwie stanowiły dla niej priorytet, a te o biologicznym ojcu były drugorzędne.
Kobieta skorzystała z usług firmy twenty-three and me, która wtedy ochoczo reklamowała się w internecie i telewizji. Firma ta należy do mającej polskie pochodzenie Ann Wójcicki, siostry słynnej Susan, byłej prezes platformy YouTube. Ann z wykształcenia jest biologiem. Biznes zajmujący się badaniami genetycznymi założyła w dwa tysiące szóstym roku. Za względnie niewielką kwotę można uzyskać sporo wiadomości na temat swojego drzewa genealogicznego, ale też ważne informacje o genetycznych skłonnościach do niektórych chorób. Wystarczy przesłać próbkę z materiałem D N A i czekać na wyniki. Tak też zrobiła Jacoba Ballard, która po latach tłumaczyła. Powiedziałam mężowi, że chcę zrobić test D N A, by dowiedzieć się czegoś więcej o swoich biologicznych krewnych. Jesienią dwa tysiące czternastego roku otrzymałam wyniki. Pamiętam ten dzień bardzo dobrze. Zauważyłam, że mam aż siedmioro rodzeństwa. Ogarnęła mnie radość, ale od razu też pomyślałam, dlaczego było nas aż ośmiu. To wyglądało na coś niepokojącego, ponieważ mamie obiecano, że nasienie dawcy wykorzystają maksymalnie trzy razy. Nawet ograniczenie użycia tego nasienia wśród trzech różnych osób budziło ryzyko. Niczego nieświadome rodzeństwo może zamieszkiwać podobny rejon i istnieje szansa na to, że doszłoby pomiędzy nimi do spotkania i wystąpienia związków kazirodczych. Dotarcie przez Jacoby Ballard do porażających wieści o siedmiu bliskich krewnych pochodzących od tego samego mężczyzny zapaliło jej czerwoną lampkę w głowie. Wszyscy z nich urodzili się w przeciągu siedmioletniego okresu. Jacoba momentalnie przystąpiła do dalszych poszukiwań. Wiedziała już, że coś jest nie tak i musi dowiedzieć się, dlaczego w klinice, w której zapłodniono jej matkę, doszło albo do dużej pomyłki, albo gigantycznego kłamstwa. Kobieta na własną rękę dotarła do swojego przyrodniego rodzeństwa i razem próbowali szukać prawdy, grzebiąc w drzewie genealogicznym po stronie krewnych ich nieznanego jeszcze ojca.
Jacoba przeszukała stronę twenty-three and me i natrafiła na Sylwię, która według danych była kuzynką całej ósemki. Sylwia wysłała spis nazwisk występujących w jej rodzinie. Jednym z nich było nazwisko Swinford. Dokładnie tak samo nazywała się matka doktora Cline'a. Prawdziwe emocjonalne tornado nadeszło jednak dopiero później. Jacoba drążyła bardziej i dopytała Sylwię, czy w jej rodzinie jest ktoś o nazwisku Cline. Sylwia odpowiedziała, że zapomniała powiedzieć o swoim kuzynie, Donaldzie, lekarzu z Indianapolis. Doznałam totalnego szoku. To, co przekazała Sylwia, mogło oznaczać, że Donald Cline jest naszym biologicznym ojcem. W mojej głowie roiło się od pytań. Wiedziałam, że musiał kłamać w sprawie dawców, lecz nie wiedziałam, po co to robił i jak długo to trwało. Zdałam sobie sprawę, że mogę mieć więcej rodzeństwa. Chciałam złożyć skargę, ale nie wiedziałam gdzie. Ostatecznie zwróciłam się do prokuratora generalnego stanu Indiana.
Doniesienia kobiety zostały potraktowane po macoszemu. Nie tylko przez prokuraturę, ale również przez wszelkie media, do których napisała. Dla niej to jedna z najważniejszych spraw w życiu, jednak najwyraźniej zarówno dla wymiaru sprawiedliwości, jak i dziennikarzy nie było to nic godnego uwagi. Jacoba w akcie desperacji postanowiła napisać bezpośrednio do jednej z dziennikarek, którą znała z telewizji, mając nadzieję, że być może ona podejdzie do tego tematu poważnie.
Angela Ganout pracowała jako prezenterka porannych wiadomości w jednej ze stacji nadających w Indianapolis. Po przeczytaniu historii wysłanej przez Ballard na jej prywatnego Facebooka od razu potraktowała ją priorytetowo. Ona jedyna nie zostawiła w potrzebie ósemki przyrodniego rodzeństwa, które na czele z Jacobą wspólnie odkryło, że doktor Donald Cline ma coś na sumieniu. Dziennikarski pazur Angeli nakazał jej rozwiązać tę zagadkę. Skierowała więc swe kroki do przełożonych z chęcią szybkiego nagłośnienia tematu. Angela przedstawiła sprawę w telewizji, jednak nie mogła zdradzać za dużo. Nie było dowodów na to, że doktor użył własnej spermy do przeprowadzanych wiele lat wstecz zabiegów.
Dziennikarka zadzwoniła do niego z próbą uzyskania wyjaśnień. Cline zaprzeczył insynuacjom, jakoby to on był biologicznym ojcem Jacoby i pozostałej siódemki. Odmówił także poddania się badaniu D N A, a miejscowe służby i prokuratura nie chciały w tym pomóc. Jacoba robiła wszystko, co w jej mocy. Napisała do wszystkich dzieci i wnuków podejrzanego o nieetyczne postępowanie doktora i tym sposobem trafiła w dziesiątkę. Na spotkanie z nią umówił się Doug, syn Cline'a. Powiedział, że doktor przyznał mu się do bycia biologicznym ojcem Jacoby i jej rodzeństwa, ale jednocześnie zapewniał, że nie może istnieć więcej niż dziesięcioro dzieci jego, powiedzmy nieładnie, autorstwa, ponieważ swojego nasienia używał rzekomo tylko wtedy, gdy akurat nie miał tego dostarczanego przez rezydentów. Pewnego dnia do Jacoby napisała Julie Harmon, która usłyszała o historii w mediach. Uznała, że ona i Jacoba są wręcz identyczne z wyglądu, co nie dawało jej spokoju. Przeprowadzone badania D N A wykazały, że obie panie mają tego samego biologicznego ojca, a więc Donalda Cline'a. Tym sposobem świat Julie i jej rodziny został wywrócony do góry nogami. Jej matka była przekonana, że kilkadziesiąt lat temu w klinice w Indianapolis doktor do zapłodnienia użył nasienia jej męża. Testy jednak nie kłamały. Nigdy nie czułam się tak źle sama ze sobą. Musiałam na nowo zdefiniować to, kim jestem. Miałam wrażenie, że moja tożsamość zniknęła. Żaliła się we wspomnianym dokumencie Netflixa Julie Harmon. Cline zapewne poczuł się zapędzony w kozi róg, bowiem wyraził zgodę, gdy wiosną dwa tysiące szesnastego roku Ballard zaproponowała mu spotkanie z nią i piątką z siedmiorga jej rodzeństwa. Spotkanie przebiegało w dziwnej atmosferze, czemu zresztą trudno się dziwić. Cline okazywał duży spokój. Pytał wszystkich o imiona i o to, co robią w życiu. Nie był zdenerwowany ani zaniepokojony. Jeżeli przez kilka dekad nie zdążył wykształcić wyrzutów sumienia, to raczej nie zrobi tego też, będąc wówczas mężczyzną dobiegającym osiemdziesiątego roku życia.
Tłumaczył, że chciał tylko pomóc kobietom, które najżarliwiej prosiły o inseminację i dlatego w pośpiechu zdecydował, że użyje własnego nasienia. Obecnych na spotkaniu zapewnił, że wszystkich osób, dla których jest biologicznym ojcem, z całą pewnością nie ma więcej niż piętnastu. W rzeczywistości, na jego nieszczęście, trupy z szafy dopiero zaczynały wypadać.
Angela Ganote chciała przekonać Cline'a do występu w telewizji razem z jego biologicznymi, nowo poznanymi dziećmi. Ten wiedział, że to będzie oznaczać dla niego totalną kompromitację i prawdopodobny rozwód z żoną. Opisywano go jako człowieka surowego i trudnego w kontaktach. Rzadko się uśmiechał, często też nie doceniał wiedzy innych, bo sam wiedział więcej w różnych kwestiach i był zawsze przekonany o własnej racji. Doktor zadzwonił do Jacoby i próbował nakłonić ją, aby zapomniała o wszystkim i spróbowała żyć dalej, jak gdyby nigdy nic. Dla kobiety te słowa były jak siarczysty policzek w twarz. Czuła ogromną krzywdę, którą wyrządził jej i innym osobom, a na dodatek próbował po prostu zamieść wszystko pod dywan. Telefon od niego zadziałał jako zwiększona motywacja, aby udowodnić prawnie, iż w obrzydliwy sposób oszukał wiele par. Lista dzieci doktora Cline'a stale rosła i w pewnym momencie już dawno przekroczyła zakładaną przez niego liczbę piętnastu osób. Po nagłośnieniu afery matki przeprowadzające kilkadziesiąt lat temu zabieg inseminacji w klinice Cline'a wraz ze swoimi córkami czy synami czym prędzej robili badania D N A. Takim sposobem Jacoba dowiadywała się o kolejnych braciach i siostrach. Inni w poszukiwaniu prawdy zakładali konta w serwisie twenty-three and me. To właśnie na tej stronie ci, którzy już znaleźli swoje przyrodnie rodzeństwo, otrzymywali powiadomienie, gdy następny krewny zawitał do tamtejszej bazy danych. To nie jest duże miasto. Tworzymy zwartą społeczność. Wielu ludzi miało tutaj do czynienia z doktorem Cline'em. Moja dentystka była jego pacjentką, a moja sąsiadka pracowała u niego w roli pielęgniarki. Setki różnych powiązań każą myśleć, że na pewno spotkałem wiele ze swojego rodzeństwa, lecz nie byliśmy tego świadomi. Twierdził Matthew White, który po wykonaniu badań D N A dowiedział się, że ma szesnaścioro rodzeństwa.
Cline wiedział, że dziennikarka Angela Ganout chce opublikować reportaż na temat jego wieloletniego procederu na kanale informacyjnym Fox pięćdziesiąt dziewięć. Zaproponowała, by poddał się testom D N A i później dobrowolnie opisał motywy swojego działania. Ganout spotkała się z nim w restauracji, gdzie prosił ją o danie mu spokoju, bo tak szokujący materiał zrujnuje jego małżeństwo i dobrą opinię. Doktor mocno zaangażowany był w życie lokalnego kościoła. Prowadził nawet specjalny kurs dla rodziców, na którym nauczał, jak wychowywać pociechy zgodnie z wartościami religijnymi. Pod względem wizerunkowym mógł stracić bardzo dużo. Dziennikarka wyznała, że Cline na rozmowie w restauracji miał przy sobie broń, z którą nie miał zamiaru się kryć. Sugerował kobiecie, że powinna uważać, co ona odebrała jako oczywistą groźbę. To jednak nic w porównaniu z tym, co przeżyła Jacoba i jego inne biologiczne dzieci.
Ballard zauważyła, że którejś nocy ktoś odkręcił jej śruby ze wszystkich czterech kół w samochodzie. Inna kobieta, będąca potomkiem doktora, regularnie otrzymywała groźby telefoniczne niewiadomego pochodzenia. Jeszcze innej, związanej biologicznie z Cline'em, ktoś włamał się na pocztę mailową i usunął wszystkie wiadomości. Każda z nich sądzi, że doskonale wiedzą, czyja to sprawka. Według nich to ich własny ojciec próbował tymi metodami wymusić na nich milczenie.
Cline w przeszłości przeżył niezwykle tragiczne wydarzenie. Kiedy był jeszcze młodym mężczyzną, dopiero snującym marzenia o karierze w medycynie, doszło do strasznego wypadku. Śmiertelnie potrącił małą dziewczynkę, która znienacka wtargnęła na ulicę. Mimo iż nie zawinił, wydarzenie to wywołało w nim traumę, która przybliżyła go do wiary w Boga. Od tamtej pory zaczął żarliwie się modlić i praktykować. Istnieje teoria mówiąca o tym, że być może tamten dzień, w którym niechcący zabił, sprawił, iż jego zdaniem odpowiednim postępowaniem było podarowanie życia jak największej liczbie osób. Klinika lecząca bezpłodność była idealnym do tego miejscem. Gdy Jason Hyatt za pomocą testów zbadał swoje pochodzenie, niedługo potem dowiedział się, że posiada czterdziestu ośmiu przyrodnich braci i sióstr. Wówczas już wszyscy wiedzieli, na jak szeroką skalę działał Cline.
Wszyscy zaangażowani w jego chore czyny czuli coraz większe obrzydzenie, a kolejnych krewnych zgłaszających się do Jacoby i reszty stale przybywało. Hyatt z przejęciem opowiadał. Zarejestrowałem się na stronie twenty-three and me, ponieważ coś nie dawało mi spokoju. Jako jedyny w rodzinie miałem blond włosy i niebieskie oczy. Kiedy dostałem wyniki, nie mogłem uwierzyć, jak wielu krewnych znalazłem. Zadzwoniła do mnie Jacoba i powiedziała, że jest moją siostrą. Wyjaśniła mi, w czym uczestniczę. Nie rozumiałem, po co to robił. Dla kariery? To jakiś fetysz? Sądzę, że kierowało nim coś znacznie gorszego. Jacoba Ballard dotarła do sensacyjnych informacji na temat rzekomego powiązania doktora ze swego rodzaju religijną sektą o nazwie Quiverful, zrzeszającą bardzo konserwatywnych chrześcijan. Jeden z cytatów, które chętnie używał, był także motywem przewodnim rzeczonej sekty. Wszystko nabiera większego sensu, gdy spojrzymy, jakie wartości promuje.
Quiverful zachęca do posiadania jak największej liczby potomstwa i traktuje to jako najważniejszy cel egzystencji. Dzieci doktora Cline'a debatowały, czy nie padli ofiarą maniakalnych wierzeń sekty, która skupiała swoją uwagę jedynie na prokreacji białej rasy.
Należy przejść do kluczowego zagadnienia w całej tej pokręconej historii. Faktem jest, że wszelkie skargi, zawiadomienia i inne formy kontaktu z prokuraturą generalną nie przynosiły żadnych skutków. Dopiero kolejne apelacje, dzielnie działającej na rzecz sprawy Angeli Ganote, przynosiły jakikolwiek pozytywny efekt. Zwróciła się prosto do prokuratury całego hrabstwa Marion, w którym leży Indianapolis. Zareagował na to jeden z prokuratorów, Tim Delaney, a jego wnioski były dobijające. Postępowanie doktora Cline'a nie było przestępstwem, ponieważ prawo karne go nie przewiduje. Nie można było tego nazwać gwałtem. Nie przeczę, iż doszło do niemoralnego naruszenia cielesności, ale stwierdzenie, że doktor dopuścił się gwałtu, było kłamstwem z prawnego punktu widzenia. Wyjaśniał Delaney. Cline mógł poczuć się bezkarnie, ale popełnił jeden bardzo duży błąd. Podczas rutynowej korespondencji z prokuraturą napisał, że nie używał własnego nasienia w swojej klinice.
Jednak druga strona posiadała nagrania telefoniczne, w których ten próbuje wymigać się od odpowiedzialności i wprost potwierdza, że jest ojcem biologicznym wielu dzieci jego dawnych klientek. Policjanci mający dowody na kłamstwo w końcu przeszli do konkretów. Przeprowadzili test D N A, który rzecz jasna pogrążył doktora. W dwa tysiące siedemnastym roku Donald Cline odpowiedział przed sądem jedynie za dwa zarzuty utrudniania śledztwa. Oskarżyciele nie wskórali niczego więcej. Wiele matek, które skorzystały z usług kliniki, czuły się ofiarami gwałtu i molestowania, jednak nie było żadnych podstaw prawnych, by móc zarzucić to Cline'owi. Nie istniała regulacja, która zakazywałaby medyczne zapładnianie kobiet własnym nasieniem.
Doktor przyznał się do utrudniania śledztwa i otrzymał wyrok roku pozbawienia wolności w zawieszeniu oraz pięćset dolarów grzywny. Sędzia argumentował taką decyzję niską szkodliwością czynu i nieposzlakowaną opinią, jaką cieszył się w społeczeństwie.
Chrześcijańska wspólnota stanęła za nim murem. Specjalny list z prośbą o łagodne potraktowanie go wysłał nawet okoliczny prokurator z żoną. Po bezskutecznych próbach zajścia w ciążę, to dopiero w słynnej klinice Indianapolis zaliczyli sukces. Swoje wsparcie wyrazili też inni jego pacjenci. Dla pokrzywdzonych kara nałożona na Cline'a zakrawała na żart. Byli wściekli i zrozpaczeni. Wszyscy z nich chcieli, aby poszedł za kratki i odpokutował wyrządzone im krzywdy. Na sali rozpraw panowała atmosfera sprzyjająca oskarżonemu. Mogłoby się wydawać, że prócz poszkodowanych rodzin, pozostali, na czele z wysokim sądem, są przychylni doktorowi. Jacoba Ballard w płomiennym przemówieniu przekonywała, że niektóre z jego dzieci miały myśli samobójcze i do tej pory walczą z problemami na tle psychiki. Zwracała uwagę, że przez dwa lata wymiar sprawiedliwości nie potrafił zająć się tą sprawą, a gdy już do tego doszło, Cline wyszedł z tej bitwy zwycięsko, choć ich zdaniem nie powinien. Nie można zapomnieć o tym, że nie powinien także zostać dawcą spermy, choćby z powodów medycznych.
Cline cierpiał na reumatoidalne zapalenie stawów, czyli poważną chorobę autoimmunologiczną, co już na samym wstępie wyklucza możliwość pobrania od niego nasienia w celach inseminacji. Smutną konsekwencją tego jest fakt, że obecnie część jego dzieci zmaga się z ciężkimi chorobami właśnie na tle autoimmunologicznym.
Ofiary nie odpuściły i kilka z nich wniosło pozew cywilny przeciwko doktorowi. To przyniosło efekt, bowiem według kanału Fox pięćdziesiąt dziewięć, w którym pracuje Angela Ganot, Cline zapłacił już niektórym pokrzywdzonym łącznie ponad milion trzysta tysięcy dolarów w ramach zadośćuczynienia. Poza tym w dwa tysiące dziewiętnastym roku uchwalono nowe prawo ogłaszające zakaz inseminacji niechcianym nasieniem. Jak długa jest obecnie lista dzieci doktora? Według ostatnich wieści już około stu ludzi odkryło, kto naprawdę jest ich biologicznym ojcem. Duża część tej grupy spotyka się, by wzajemnie dodawać sobie otuchy. Chcąc czy nie, są bliską rodziną i tylko oni dokładnie czują i rozumieją, przez co musieli przejść. Poza oszukanymi matkami oraz dziećmi, w tym wszystkim niezwykle cierpiało wielu mężczyzn, którzy byli pewni, że to ich nasienie zostało użyte do zapłodnienia partnerki. Oprócz wyroku, który dla postronnych osób wydaje się być żenująco niski, tym, co jeszcze jest zastanawiające, to pytanie: dlaczego to robił? Jaka była jego motywacja? osiemdziesięcioczteroletni dziś mężczyzna nigdy nie powiedział, co nim kierowało. A co wy o tym sądzicie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach na YouTubie bądź w odpowiedzi na Spotify. Konrad Szymański, kłaniam się nisko. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku Sondera.